Dziś porozmawiamy o falownikach w systemie MOVI-C. Zacznijmy od tego, co wyróżnia je na tle poprzedniej generacji. Filipie, co nowego wprowadziliśmy?
W generacji C od podstaw zaprojektowaliśmy falowniki szafowe i decentralne. Przyświecał nam cel osiągnięcia zgodności z najnowszymi normami oraz zapewnienia długofalowej dostępności komponentów. Całkowicie nowe jest również oprogramowanie inżynieryjne, teraz stawiające na szybkie uruchomienie i szczegółową diagnostykę.
Masz na myśli MOVISUITE, który pozwala nam na szybkie uruchomienie i jest bardzo intuicyjne?
Jest dokładnie tak, jak mówisz. MOVISUITE zapewnia dostęp do aplikacji MOVIKit, na przykład MOVIKit Velocity do kontroli prędkości lub MOVIKit Positioning do realizacji aplikacji pozycjonowania. Zachowują się one jak apki wgrywane do telefonów. Wystarczy podanie podstawowych danych i napęd jest gotowy do pracy.
Czyli potwierdza się stwierdzenie parametryzacja zamiast programowania, co pozwala nam liczyć czas startu aplikacji w minutach zamiast w godzinach.
Dokładnie. A dzięki zastosowaniu interfejsu D D I falownik sam pobierze podstawowe informacje na temat silnika i przekładni i zastosuje w naszej aplikacji. Dzięki temu nawet podstawowa wiedza z zakresu techniki napędowej jest wystarczająca do integracji motoreduktora z maszyną.